Siema.
Już nagrałem wstęp, ale on niech się przywita.
No, jesteśmy w pochmurnych Tychach. Ja fresh kata.
Kechel w końcu nie wygląda jak menel.
No, w końcu. No, pochmurne Tychy, zaraz może padać. Ale nagrywamy tego Kalinga, bo już obiecaliśmy. I zaczniemy coś teraz na rozgrzewkę.
Mamy dosyć dużo trików, także pierwszym trikiem będzie kickless flat.
Kickless flat, dobra.
Tu, do, tu dodasz? Będziesz dodawał? Masz trzy dni na zmontowanie filmu, jak nie będziesz dodawał. Tu, tu ma...
Dodam, dodam.
Dobra, teraz ja.
Sio.
Ale wbiłem z ra- tak przed ranem, dobra. Chłopaki, szybki tutorial, jak rozgrzać plecy.
Ja nie umiem, on mi musi pokazać.
A to trochę cringe. Idziemy śmigać.
No.
Nie stójcie, chłopaki, idźcie pojeździć czy coś. Pooglądacie na YouTubie.
Dobra, było.
Dobra.
Robisz te trzy whipy czy nie?
O kurwa, jak szaro.
No tam jest szaro, jeszcze słońce wychodzi ze trzy, najgorsza pogoda.
Pizda. Dobra, ładujemy jakieś sinetryczki.
Dobra.
Spierd... Wytniesz ich.
On wszystkim pomaga.
Yo.
Witam!
Kto przyjechał? Siema, misiu.
Ej, a jutro idziesz?
No, trochę. Masz już trik jakiś, czy nie?
Ja zrobimy D-flipa.
To, to, to dawaj tutaj.
Tu?
No, od razu.
No dobra.
Yo. Nie chce mi się poprawić. Spoko. Dobra, przed chwilą zrobiłem Hilfingera.
I ja teraz zrobię to samo.
Dobra, no, sorry, że nie mówiliśmy, ale się w sumie zagapiliśmy troszkę.
Kurwa, pogoda jest taka, że
No.
Eee, bar dwa whipy tutaj wyświetla się. Chychel powtarza bar dwa. Ale ty jesteś pizdą.
Ale nisko.
Nie wiem, co Chychel robi. Był bar twist?
No. Jeszcze Hilarion dwa było.
Okej, dobra. Sponsorowany.
O, już widzę, że nie nagrywasz, H L to.
Nagrywam, no sprawdzamy.
Wiesz, kurwa, sprawdzamy triki.
No proszę cię, no zostaw.
Zostaw pary, serio.
Zostaw.
A ja, a ja nie odjeżdżam, ja sobie tu postoję z wami. Albo wy...
Cztery. O kurwa, noga, noga w pół. Whipa. O kur... Yo, prawie.
Jo.
To robię, jeszcze dawaj whip kicklessa tutaj.
Paczka leci!
Odbieram od pazu. Jebać pogodę.
Się kurwa ryjzą.
Pokazujemy, jaka jest chujowa pogoda.
Pierdol mi łipka.
Dopiero wtedy przejdzie.
Czyli?
No czy jakoś po szesnastej.
A...
A mi się jaja skleiły.
Siemano widzowie, jesteśmy po około ośmiu dniach.
Tygodniu.
Jak był kurde chory cały tydzień.
Przez tydzień byłem chory. A hel...
No, a nie dogra... Oj, palec.
To nie dawaj kurwa palca, bo cię połamie. Chcemy nagrać coś ciekawego, jakiś fajny film. Yy, także jesteśmy po tygodniu przerwy, nowe nastawienia, bo wtedy padało i nie zdążyliśmy dograć. Tak to byście już mieli film tydzień temu. Yy, ale no niestety. Yy, więc idziemy za chwilę podogrywać jakieś triki. No i będziemy się widzieć i relacjono- e, relacjonować na żywo. Po, chcesz coś powiedzieć? Jeszcze?
Nie, ja już chcę iść pojeździć.
To jedź.
Dobra.
Jakiś trik trzeba wybrać i wybieramy za chwilę trik. I no, to widzimy się za chwilę. To Hehel robi dribatera,
Ole pska.
ale nagrywa kurwa. Ja niestety nie zrobię, bo mi się nie chce i nie czuję się na siłach, żeby zrobić, ale pewnie będę robił jakieś inne triczki. Dobra, teraz y, robimy kickless, kickless air.
Yo.
Y, dobra, to tu jest y, kickless bri whip i tu jest y, kickle, y, tam whip round kickless. A Hel wykona to w trainie. O chuj, dobra, musisz jeszcze raz. Bo, bo chodziłem, dawaj tego whip round kicklessa. Tu jest y, kickless, whip round kickless.
Teraz robię. O, ma pier...
No i ogólnie bardzo przepraszam za moją formę, ale byłem chory tydzień przez tydzień. Mam y, takiej siły jeszcze na wszystko, no nie jeździłem tydzień. I jeszcze ostatnio zaniedbałem trochę hulajnogę i no niestety <laughs> tak wyszło, więc przepraszam was za to, ale jak będę w formie, to będziemy robić najlepszy content, jaki się da.
Yo. Jeszcze dwa rewindy. Yo. Ajajaj.
Kurwa!
Siema.
Skoślawo.
Cześć!
Eee. Pancho, gdzie idziesz?
Sie... Siema!
A, he, he.
Y. Co chcesz powiedzieć? Mówię... Y, sperma. Y.
Normalnie.
Jurek ma małego.
Yo. Nice. Bolą nogi?
Moje kostki <laughs> obydwie! Ej, wylądo...
Wylądowałem.
Jurek ma małego.
Brawo, jesteś mądry. Bo nie ustawiłem zero pięć.
O kurwa, ale mi wylądował ten kickless.
Ustawisz dwie próby.
Dobra. To nagraj mi whip rev kickless, rev kickless.
Patrz. O, słyszysz? To jest to właśnie, to jest gluten. Jebać gluten. Mm, mieliśmy nie przeklinać ogólnie.
No, <laughs> chciałem to powiedzieć.
Ale masz dwa dni na zmontowanie filmu. Widzowie, jest poniedziałek. Jeżeli spóźni się film, to wiedzcie przez kogo. Wiedzcie, że przez niego.
Nie w sumie powinienem, pierdolę.
Barbarek. I czekaj,
Pięknie, pięknie.
Tu był.
nagraj. To był Barbar.
Tu był Barbar.
I nagraj mnie, nagraj mnie. Czekaj. Masz telefon, masz telefon.
O, ale bym wyjebał.
Yo. Yo. Dobra widzowie, to by było na tyle z naszego callinga, bo niestety już się robi ciemno. Oraz...
A ja już, a następnym razem jak się spotkamy, to pewnie znowu za tydzień.
No...
Bo ja pracuję też trochę. Także no niestety tak to wychodzi.
Nie zrobiliśmy kilku trików, ale tam niektóre się udało.
Niektóre się udało, jeżeli będziecie chcieli. I zobaczymy.
Ja wszystkich pozdrawiam.
Pierdalaj! Jak zobaczymy odzew i będzie się wam podobało, o, o ile dobrze zrobimy, to zrobimy drugą część, więc będziecie mieli rozeznanie, jakie już triki zrobiliśmy, żeby pododawać coś ciekawszego.
To druga część możemy zrobić z tego. No.
Ja też wrócę do formy, tak jak wam mówiłem już, to też zrobimy coś ciekawszego. Yy, także pozdrawiam... Co?
jeden procent.
Pozdrawiamy was, serdecznie subujcie kanał.
Dobra.
I żegnamy was.
Siema strzała.
Cześć.